Cześć, witajcie. Dziś będę zajmował się przygotowaniem dodatkowych gniazd w kuchni. Zapraszam. Ogólnie tu był plan taki, że tutaj miała stanąć taka szafka z drzwiami otwieranymi do góry na takim silniku, żeby tam dotknąć i do góry się podniesie. I tu miała być taka strefa jakby herbaciana, powiedzmy to, nazwijmy tak. Tu miały być gniazdka tam do ekspresu, do kawy, do czajnika elektrycznego i tam jakieś inne. I tu dopiero miał być zlewozmywak i tutaj piekarnik z lodówką. I tutaj miały być wolne gniazda takie żeby podłączyć tam jakieś urządzenie, blender czy coś innego, jakieś, nie wiem, coś. Ale ostatnio tak siedziałem, oglądałem i pomyślałem troszkę i tak sobie narysowałem trochę inny układ, gdzie tutaj by stał piekarnik w tym słupku, tu by stała lodówka w tym słupku, a tu byłaby po prostu wyspa z płytą indukcyjną, trochę mniejsza. I wtedy by się tam troszkę więcej przestrzeni po obu stronach zrobiło, ale wtedy nie mamy ani dostępnych tamtych gniazdek, ani dostępnych tych gniazdek, więc troszkę mi to plany pokrzyżowało. Zatem tych gniazdek byśmy nie potrzebowali w takim układzie, bo tutaj by przy piekarniku stanął zlewozmywak i tutaj by stała lodówka i tutaj byśmy musieli mieć gniazdka do podłączenia jakichś sprzętów. I jeszcze trzeci układ mi się narodził, gdzie tutaj by stał słupek z lodówką, z piekarnikiem i z lodówką, zlewozmywak i tutaj sprzęty, czyli jakby i tak sprzęty jakby w tej okolicy, tak, czyli czajnik, ekspres do kawy, czyli 4 gniazdka by się przydały z tej strony, więc ja wystawię tutaj 8 gniazdek, zrobię takie dwa takie zestawy po 4. Jeden, gdyby tutaj nic nie stało, czyli 15 cm będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty gniazdo. I przygotuję tak, żeby tutaj stała lodówka, czyli najpierw 60 cm i potem 15 cm i znów raz, dwa, trzy, cztery gniazda. Zrobię takie dwie paczki, że tak powiem, dwa zestawy gniazd po 4, żebyśmy mieli możliwość podjęcia decyzji o wyglądzie kuchni później, a nie teraz. I tutaj zrobię jeszcze jedno gniazdo, gdyby zmywarka miała stanąć troszkę bardziej z boku. Także takie coś. Aha, i tu jeszcze taką dostałem poradę fajną, żeby przyciski do sterowania, jakby włączniki od kuchni, żeby tutaj się znalazł panel w tym miejscu. Także tutaj zrobię też otwór i wstawię puszkę pojedynczą. No. Także do roboty.
I tak, sprzęt ma 60 słupek i tutaj jest jakoś 13 do środka. Czyli tu mamy znów 60. Kolejny słupek, tak. I ja tu zrobię 15. Czyli tak i tu będzie gniazdo. O.
Dobra, jak widzicie, już mam przygotowane trochę. Wyznaczyłem ponownie miejsce zlewozmywaka. Na jakieś 80% on się będzie znajdował tutaj, a nie tam. Aczkolwiek jeszcze sobie taką szansę tutaj daję, że być może będzie obok. Tutaj zaznaczyłem, gdzie się pierwszy kończy słupek. Tutaj zaznaczyłem, gdzie się kończy drugi słupek. I akurat przestrzeń na zlew to jest 120 cm, bo zlew będzie miał jakoś 80 i troszkę po bokach, żeby tam zostało. Więc coś takiego. Tu zaznaczyłem zlew 80 cm szerokości. Taki jednokomorowy czy coś takiego. Także jest zaznaczone. I teraz ten przewód akurat on idzie tutaj do tego gniazdka, to jest gniazdko lodówki. I potem ten przewód musi iść tutaj do drugiego gniazda i to też będzie gniazdo lodówki, która ewentualnie stanie tam, a tutaj jest, gdyby stanęła tu. No i tutaj jak będą szły przewody, to one muszą przejść przez ten przewód. Także tu wyznaczyłem sobie na 80 do 90 cm Wyznaczyłem sobie takie miejsce, które podkuję teraz. Przez to będę mógł bez problemu puszczać tędy kolejne przewody na tym przewodzie. Także podkuję sobie delikatnie, żeby mi nie przeszkadzało, żebym mógł sobie mostkować zmywarkę do zmywarki i żebym mógł sobie, no tak, piekarnik tam też jest ostatnie gniazdo w razie czego, więc ono będzie jakby też tam zmostkowane na sam koniec. Także w ten sposób. No i to tyle. Działam. Już doprowadziłem 6 przewodów, także teraz pozostało mi połączyć tą strefę. Także zapraszam do relacji.
Dorobiłem tutaj jeszcze przewód na wyspę. Także mamy odpowiednio obwód zasilający gniazda z prawej strony i do wyspy. Obwód zasilający piekarnik. Tutaj mamy zmywarkę, która idzie do tego obwodu, znaczy do tego gniazda i do tego.
Także trzy gniazda są jakby przeznaczone na zmywarkę, bo ona może tam w różnych miejscach być podłączona. Na ten moment gniazdo lodówki, tak, czyli obwód lodówki, który idzie też do tego gniazda, i obwód piekarnika, tak, to tutaj też jest dociągnięty do końca. I tam mamy gniazdo z prawej strony, to jest oświetlenie blatu, które tutaj będzie, i oświetlenie szafek. Kolejne gniazdo, które idzie również, które jest tym samym obwodem co gniazda tutaj z lewej strony. I tak jak wcześniej powiedziałem, tylko jeden z tych zestawów będzie podłączony na stałe i będzie to zrobione właśnie w tamtej puszce, która będzie dostępna jakby przez którąś z górnych szafek po prostu. No i tyle. Tak to wygląda. Tak jak pewnie widzicie, nie ma jeszcze zasilania do płyty indukcyjnej. Będę to kładł dopiero później razem z przewodem zasilającym tamtą rozdzielnicę, bo żeby mi to nie przeszkadzało po prostu w pracy, żeby mi się tam nie plątał ten przewód, to sobie dociągnę go na późniejszym etapie, jak już wyjdę tutaj z salonu, to wtedy będę dociągał tutaj ten przewód. Mam to gdzieś tam na liście zapisane, także na pewno mi to nie zginie. No i tyle. Napiszcie mi, jak Wam się to podoba. Plan na kuchnię chyba już jest naprawdę kompletny. Także tyle na dziś. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!